Czy pamiętasz, kiedy pierwszy raz wykonałeś mikropigmentację skóry głowy?
To był 2015 rok, zaczynaliście swoją pracę, tak? Dobrze pamiętam?
Dokładnie.
Później mieliśmy odświeżenie w 2019 roku i następne 2023 grudzień, całkiem niedawno przed świętami.
Okej. Chciałem, żebyś właśnie tak datami dobrze to wytłumaczył, żeby nasi widzowie, osoby, które dopiero poznają mikropigmentację, miały świadomość i były pewne tego, że mikropigmentacją możemy się cieszyć, efektem mikropigmentacji możemy się cieszyć tak długo, jak tylko chcemy, o ile spotkamy się co 3, czasem co 4 lata na zabieg odświeżający.
Tak, ja już jestem wieloletnim użytkownikiem mikropigmentacji skóry głowy, wszystko się trzyma na swoim miejscu jak należy.
Piotrek, wychodzi na to, że jesteś już użytkownikiem mikropigmentacji 9. rok. Czy wyobrażasz sobie sytuację, w której nie wykonujesz zabiegu odświeżającego mikropigmentacji i dochodzisz do efektu sprzed procesu mikropigmentacji, czyli do łysej głowy?
Powiem Ci szczerze, dopóki nie zaczniecie wykonywać jakichś zabiegów, gdzie wyrosną prawdziwe włosy, to ja z tego nie rezygnuję. Nie ma alternatywy.
Miło to słyszeć, cieszy mnie to, że jesteś zadowolony z efektu mikropigmentacji, będąc z tym efektem tyle lat. Alternatywy są na dobrą sprawę dwie. System włosów i przeszczep włosów. System włosów, czyli peruka. I nie jest to rozwiązanie dla mnie. Oczywiście rozumiem każdego, kto w to wchodzi. Drugie rozwiązanie to przeszczep włosów. To również nie jest rozwiązanie dla mnie, bo obszar, który trzeba by wypełnić w mojej sytuacji, jest zbyt duży, żeby uzyskać efekt, który mnie by satysfakcjonował. Więc tak naprawdę, jeżeli chodzi o mnie, to jedynym rozwiązaniem właśnie była mikropigmentacja skóry głowy.
Nie myślałem w ogóle o przeszczepie włosów, także ta mikropigmentacja trzyma się rewelacyjnie i poczekajmy na rozwój wydarzeń. Co wejdzie na rynek nowego? Może kiedyś, na tą chwilę nie widzę innego rozwiązania jak mikropigmentacja skóry głowy.